Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z serii na temat kryptowalut. Dzień sądu za nami, tak więc czas przyjrzeć się temu, co wydarzyło się na rynku. Miłego oglądania i zapraszam. Ze wszystkich chyba zeszły wie, wie, wszystkie negatywne emocje, które y, dotyczyły Segwitowi i y, podziale Bitcoina na Bitcoina i Bitcoin Cash. I widać to też po rynku altcoinów, ponieważ alty zaczęły szybować w górę, niektóre po dwadzieścia do trzydziestu procent i tak naprawdę tak mamy nowy, powiedzmy sobie, dzień sądu nastąpił, to, co się miało wydarzyć, się już wydarzyło i zaczyna się nowy okres w dziejach Bitcoina czy w dziejach kryptowalut. I co, co teraz się wydarzy? Jeśli pamiętasz, w ostatnim filmiku mówiłem, że Bitcoin Cash może mieć wartość około osiemset dolarów, może się tak wydarzyć, ale dla mnie będzie on tak naprawdę bezwartościowy. I dalej tak uważam, dalej uważam, to znaczy tak, jeśli chodzi o wartość, to się pomyliłem, wartość Bitcoin Casha jest mniejsza niż, niż sugerowałem. Natomiast dalej uważam, że Bitcoin Cash jest tak naprawdę mm, w czyichś rękach tylko taką marketingową sztuczką na to, żeby zarabiać pieniądze i trzeba na niego uważać. Można na nim zarabiać, a natomiast trzeba bardzo uważać na to, co się z nim dzieje. I na chwilę obecną mamy taką dużą ekscytację, wszyscy się ekscytują tym, że dostali Bitcoin Casha i dlatego też Bitcoin, sam oryginalny Bitcoin, prawdziwy Bitcoin radzi sobie trochę gorzej. Natomiast to się też zmieni. I musisz pamiętać o tym, że gdzie, gdy następuje ekscytacja na rynku, to jest to prawdopodobnie koniec jakiegoś trendu. E, więc obserwuj to, jak ludzie się ekscytują, jak się cieszą tym Bitcoin Cashem i prawdopodobnie będzie tak, że gdy znudzi im się Bitcoin Cash, to po prostu wrócą do Bitcoina, no i też wracają, zaczynają wracać do, do altcoinów. I to jest bardzo dobry znak, bo można znowu zacząć, zacząć w, w taki, grać w taki sposób, jak się grało i znowu wyczekiwać dużych wzrostów na, na konkretnych walutach, które wcześniej, inwesto-, w które wcześniej inwestowaliśmy. Co jeszcze? Co do Bitcoin Casha, myślałem, że będzie faktycznie tak, że on się pojawi, jego cena będzie na początku odrobinę skakać do góry, a potem spadnie. Natomiast widać, że ktoś tam strasznie podpompował tą walutę. Mieliśmy ogromny skok i to widać po prostu, że ktoś, ktoś tam, ktoś ma dużo, duże pieniądze i naprawdę zależy mu, żeby marketingowo rozdmuchać tą walutę. Um, przypomina to teraz trochę tak jak, jak te wszystkie projekty um, w sensie jak w przedsprzedaży występują, no to na, na takiej samej zasadzie wygląda, że masz, są po prostu pompki i potem na jakimś tam poziomie się stabilizuje cena, więc być może będzie tak samo. Co do przyszłości ciężko, ciężko tak naprawdę mówić, co może się wydarzyć, natomiast ja, wydaje mi się, że po prostu Bitcoin będzie tym dalej tym ulubieńcem przy społeczności, no chyba że nagle wszyscy się przeniosą i górnicy z Bitcoina na Bitcoin Casha, to wtedy może być na odwrót. Natomiast wydaje mi się bardziej prawdopodobne, że jednak Bitcoin będzie bardziej wspierany. No i co do Bitcoina, aktualnie porusza się on między liniami wsparcia i oporu i stworzył sobie taki kanalik, taki trend boczny. Wszystko będzie zależało od tego, co się dalej wydarzy, czy, czy ten trend, czy, czy linia oporu zostanie przebita, czy linia wsparcia. I to nam będzie bardzo dużo mówiło, więc trzeba obserwować to, co się dzieje na rynku. To, co jest pewne, to pewne jest to, że ta, zaczyna się nowy rozdział w historii Bitcoina i kryptowalut, więc warto obserwować, warto wyciągać swoje wnioski, nawet je zapisywać gdzieś w zeszycie. Ja często tak robię, bo z gło-, z głowy to ulatuje. I um, inwestować w to, w co się wierzy, um, ta, ta, czy z moimi założeniami, czy ze swoimi, um, i, i po prostu wyciągać wnioski z tego, co było dobre, z tego, co było złe i się dalej rozwijać. Jeśli chodzi o dzisiejszy filmik, to było wszystko. Jeśli Ci się podobało, daj lajka w górę i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Hej!